I takie miejsce jest kochane po prostu. Takie miejsce jest. To jest ta cisza właśnie. Myślę, że każde Boże dziecko tak naprawdę pragnie też takiej ciszy gdzieś. Bo w ciszy się można dużo dowiedzieć o sobie, o tym, jakie się gdzieś błędy robi, jak gdzieś serce idzie w inną stronę, nie, niż ma iść. W takiej ciszy może Bóg naprostować twoje ścieżki. Byś nie robił takiego, byś nie miał takiego chaosu, wiesz. W ciszy możesz zobaczyć po prostu oblicze Boga. Wyciszyć się przed Panem. To jest piękne, nie? Tak jak mówiłem, kiedyś myślałem tak, że o, jaki to ja nie jestem wielki już. Chociaż, znaczy, wiedziałem, że to jest złe, ale jakby to było mocniejsze ode mnie i jakby taka pycha mnie zabrała kiedyś, że już teraz taki jestem wymodlony i w ogóle, że już tak z Bogiem chodzę, że już muszę chodzić w miejsce takie jak Jezus i w ogóle. Ale dzięki Bogu i też innym ludziom, którzy mi pokazali mi, że to jest odwrotnie. Że człowiek sobie zdaje sprawę, że ja tu dzisiaj przyjechałem po to, do takiej ciszy, <laughs> do tego miejsca, bo wiedziałem, że dzisiaj mogę nie zachowywać się tak jak Jezus. Czułem w sobie napięcie emocjonalne i chaos i myślę, że ten dzień potoczyłby się zupełnie inaczej, jakbym tu nie przyjechał, a dzięki temu, że tu przyjechałem, bo tak bardzo potrzebuję Jezusa, żeby się zachowywać jak człowiek. Tak bardzo potrzebuję Jezusa, żeby się dzisiaj zachowywać jak człowiek po prostu. Tak właśnie, i to jest to ubogi w duchu, nie? Że jedyne, z czego czerpę, to Jezus, że nie poradziłem sobie dzisiaj, jakbym tu nie przyjechał i nie zaczerpnął od Ducha Świętego. Bo tak sobie człowiek zdaje sprawę, że jest tak zależny od Boga, nie? Ale to jest piękne, nie? To ci da ten szalom, nie? To ci wyciszy, nie? Zdasz sobie sprawę, że za tym, co trapuje twój umysł, twoje serce, to naprawdę wiele rzeczy jest nieważnych, nie? Ten świat za czymś goni, nie? Ale nie my, nie? Dzieci Boże nie gonią za niczym. Dzieci Boże chodzą w odpocznieniu, w szalomie i dzieci Boże gonią za miłością, <laughs> można tak powiedzieć. Za miłością. Nie? Bo błogosławieni ubodzy w duchu. Jak często widzę w ogóle, że Ile jeszcze mam nieczystych intencji w sercu. Jak jeszcze widzę, ile im brakuje. Tylko jakby ja w tym czuję naprawdę akceptację i miłość Boga do mnie. Ale i wtedy właśnie przychodzi to błogosławieni smutni. Zasmuca mnie ten fakt, że zresztą prosiłem Boga, żeby pokazywał mi czarną istotę mojej duszy, że tak powiem. I zasmuca mnie to, czasem kim jestem przed Bogiem. Ja wiem, że Jezus był czymś świętym i jak mówię, nie mam w tym żadnego potępienia, ale zasmucają mi moje myśli, moje nieczyste grzechy jakieś w sercu. Zasmuca mnie to. I jak zasmuca mnie to, to milknę, nie? Bo jakby każde słowo, które wypowiem, to jakby też widzę, że się nie nadaje, nie? Ale w tym znajduję ukojenie. W tym znajduję to wszystko, co mówię właściwie, to dowiedziałem się, nie że ja taki mądry jestem, ale z nauczań. Mirka Kulca na przykład. Też mi Duch Święty trochę pokazał na moim sercu, na moim przykładzie i to wam jakby mówię, nie? Chwała Bogu, nie? Przyroda jest piękna, pobyć z Panem i ta cisza, te drzewa, te ptaki. Jak to słychać, nie? Pozdrawiam wszystkich. Amen.